Fedro wywodzi się z województwa kiedyś byłego siedleckiego. Obecnie jest to powiat otwocki. Natomiast od 6 lat jesteśmy na tym terenie, chociaż działamy od 20 paru przy budowie dróg i współpracując z panią Krystyną Beni, z panią Zając, ale od 6 lat jakby założyliśmy tu swoją bazę, oddział produkcyjny, inwestując kwotę ponad 10 milionów złotych, bez wsparcia unijnego, ponieważ zależało nam na czasie, z ogromnym powodzeniem dzięki miejscowej społeczności, samorządom, gminie, pracownikom szczególnie gminy, pracownikom starostwa powiatowego, a przede wszystkim trzeba powiedzieć, że dzięki ludziom, którzy przyjęli nas tu z ogromną serdecznością i otwartymi rękami.
Ilu osobom dajecie pracę?
Około 40 osób.
Tutaj w Szóstce.
Około 40 osób zatrudniamy. Niezależnie od tego mamy więcej osób zatrudnionych tam na terenie powiatu otwockiego, którzy dojeżdżają.
Ostatnie wasze realizacje, o których warto wspomnieć.
Ostatnią realizacją jest droga w Rogoźnicy, która realizowana jest na rzecz powiatu.
Trwa obecnie właśnie.
Trwa, jest realizowana część, reszta będzie realizowana w przyszłym roku.
Do końca roku 2017. Do końca września dokładnie.
Ale w ogóle to realizujemy bardzo dużo przedsięwzięć na terenie powiatu, bo to są również gminy. Ja w tej chwili nie wymienię, chyba że koleżanka.
Na pewno budowaliśmy drogi w gminie Międzyrzec Podlaski, gmina Drelów, część dróg powiatowych, między innymi Międzyrzec Podlaski Szóstka, Drelów Piszczówka. Ta drogi realizowaliśmy w ostatnich latach.
Dużo się tego dzieje w Białej Podlaskiej, na powiecie, na terenie powiatu. Dużo jest dróg, które buduje się. Czy wciąż za mało dla takich firm jak państwa? Szereg jest na pewno większy.
Ja muszę powiedzieć tak, 2-3 lata temu, albo 2 lata temu mówiłem do pana starosty, który wówczas był wiceprzewodniczącym, później przewodniczącym. Dawałem mu przykład powiatu sokołowskiego i powiatu siedleckiego, które miały ogromne pieniądze, ogromne, to były dziesiątki milionów złotych i ubolewałem, że większy było, nie było powiat.
Ma pieniądze żadne praktycznie w porównaniu z nimi. Teraz sytuacja się dzięki panu, według mnie, nowemu staroście zmieniła radykalnie. Jest odwrotnie niż było. Widzimy te pieniądze, które na tym terenie się znalazły nagle.